No hello kochani, witam was serdecznie na moim balkonie again, na kanale Ergalicious, na kawie. Proszę bardzo, kawa. I siedzę tutaj i marznę. Wituś, ze mną Wituś. Bo podobno ważne jest, żeby rano zamiast patrzeć na ekran telefonu, telewizora, to ma jeszcze telewizor, to żeby popatrzeć w niebo. Więc zrobiłam sobie kawę i pierwszą wypiłam na górze, a potem zeszłam sobie tutaj na balkon. No i kawusia. Kito kawa. Oczywiście nie miałam kawy palonej, więc musiałam sobie, nie wypaliłam sobie wcześniej, bo ja kupuję kawę zieloną i palę ją w domu sama. Więc musiałam sobie kawę zrobić, ale już słuchajcie, tak do wprawy doszłam, że dużo mi to czasu nie zajmuje. Tutaj jedzenie, koty, jakieś ogarnianie domu i przez ten czas kawa się robi. Oczywiście trzeba ją mieszać. Nie można tak tego zostawić kompletnie. I plan mam na dziś <laughs> taki, żeby przetestować zużycie prądu. Ja mam taki zwyczaj, że w całym domu mam światła pozapalane, bo jak chodzę z piętra na piętro czy z pokoju do pokoju, to chciałabym, żeby było przyjemnie widno. Tak wiecie, jakby więcej ludzi mieszkało. Teraz mamy panele, mamy licznik i możemy zobaczyć, ile się produkuje prądu, ile zużywamy prądu, część ile się bierze z sieci. Strasznie mądry system. Więc dzisiaj robię doświadczenie i mam zamiar yy, nie włączać tych świateł w ogóle, aż się zrobi kompletnie ciemno. Zobaczymy, która to będzie godzina i zobaczyć, jakie to ma znaczenie. Bo ja mam wszystkie żarówki LEDowe i wydaje się, że to nic nie zużywa, no ale jednak cztery i pół wata razy dziesięć żarówek, no to pewnie to ileś tam będzie, więc dzisiaj zrobię um, <clears throat> eksperyment i zobaczymy. Witam w mojej pracowni, kochani. Chciałam Wam przedstawić moją kolekcję jesienną. Udało mi się skończyć te prostokątne koty, ale oprócz kotów są też lisy, jeże, wilki.
Na polskiej sklejce liściastej te są, a niektóre są, ty chyba jesteś, na sklejce iglastej, czyli na sośnie. No i tak przygotowane, przygotowane obrazki wkładam do ramek i założę do kici. Jak trzeba obciąć jeszcze, to obcinam. O. Ramka też jest drewniana, naturalna i możecie ją sobie sami pokolorować, czyli po, pomalować, zabejcować. Dodaję Wam farbki do tego. I kolekcja będzie do kupienia do końca tego miesiąca. A teraz zobaczmy, jak to zostało przyklejone.
Hello, kochani. Właśnie wróciłam z zakupów. Miałam iść na spacer, ale <clears throat> przypomniało mi się, że muszę sobie kupić D trzy. Poszłam do apteki, jak poszłam do apteki, to poszłam do drugiego sklepu, a potem mówię, no już zrobię zakupy i potem to przyniosę i potem pójdę na spacer. <clears throat> No ale zrobiło się ciemno, <clears throat> więc nie idę na ten spacer, ale za to pokażę Wam moje zakupy. No to moje zakupy po obejrzeniu kilku podcastów dzisiaj. Przypomniało mi się, że powinno się połykać pyłek pszczeli, więc kupiłam sobie w pobliskim sklepie zielarskim pyłek eko, trzydzieści sześć złotych.
No i następnie zakupy z Netto. Borówki i maliny już zjadłam. Tutaj mi się udało dostać jeszcze megapaka, czyli cztery saszetki i cztery gratis. Razem za to zapłaciłam piętnaście złotych. I to jest dla Larry'ego, bo Larry lubi te saszetki. Oregano, bo mi się skończyło do mojej potrawy. Śliwki, słuchajcie, mam taką zasadę, że jak przechodzę koło jedzenia i mam ochotę to zjeść, to znaczy, że organizm się dopomina. Mimo że nie było w planach, to kupiłam śliwki. Puszki. A w Netto Dolina Noteci dalej są na promocji, więc kupiłam jeszcze puszkę. To jest ze sklepu ze zdrową żywnością, czy zielarskiego. To kiedyś codziennie piłam, ale skończyło mi się i zapomniałam, więc sobie wzięłam. To bardzo się fajnie po tym śpi. I dwa razy mięso, które było, miałam akurat kupić, ale było na promocji. Za dwie paczki zapłaciłam piętnaście złotych. Więc super. Tutaj jest rachunek. Popatrzmy to, że was nie skłamałam. piętnaście dziewięćdziesiąt osiem, no to szesnaście złotych. W tym sklepie zielarskim chciałam kupić jeszcze syrop z czarnej porzeczki, ten, który pokazywałam Wam w jednym z poprzednich vlogów, bo naprawdę był fajny. No co prawda był z cukrem, ale no smaczny był, ale okazało się, że wzięłam ostatni. Pewnie pani miała po prostu pojedyncze sztuki, więc nic nie wzięłam. <clears throat> Żadnego innego syropu. Podobno ma być w czwartek, więc może jeszcze zajrzę. Może kupię gdzie indziej. A teraz idę, już sobie cebulę przysmażyłam, zanim wyszłam. Yy, I idę sobie zrobić mięso. No i dobry wieczór. Chciałam się z wami pożegnać i powiedzieć, jak udał się eksperyment. No więc, kochani, <clears throat> zaoszczędziłam dwa kilowaty, także, także opłaca się wyłączać te żarówki, nawet LEDowe. Widzimy się w następnym vlogu. Buziaczki dla was wszystkich. Fino nie mam na kolanach. Bye!